Styczeń. Trochę taki dziwny. Bez śniegu. Ale leciutki mrozik jest, jest piękne słońce. Patrzcie, jak kurczę, pięknie sobie słoneczko daje. A nie wiem, czy widać. Taka refleksja mnie naszła na temat pór roku, przemijania. Zwykło się mówić metaforycznie, że ludzkie życie dzieli się na takie okresy. Wiosna, lato, jesień. Porównując je do etapów młodości, dojrzałości, starości. Ale nie mówi się o zimie. Zima jest takim troszkę tematem tabu, prawda? Porównując nasze życie do pór roku, pomijamy tą zimę jako koniec wszystkiego. A może to nie jest tak do końca. Może takie wiosny, zimy, lata, jesienie zdarzają się ciągle przez całe nasze życie. A przecież nasze życie to jest ciągła wędrówka, inkarnacja. Przecież się nie budzimy rano w tym samym ciele, w którym zasypialiśmy. I tak idąc sobie tym zimowym lasem, spokojnym, śpiącym, pomyślałem sobie, że zima jest wspaniałym okresem. Wspaniałym okresem do tego, żeby budować plany na przyszły rok, na dalsze życie, regenerować siły, podsumowywać wszystko to, co wcześniej było dokonane, to wszystko, co wcześniej udało nam się lub nie udało nam się zrobić. To jest dobry czas. Dobry czas, żeby z nowymi energiami, z nowymi pomysłami wchodzić w nowy rok, w dalsze życie.
Teraz tak idę sobie przez ten las i myślę, że ten las śpi. Myślę, że te wszystkie drzewa, które tutaj mijam, przepiękne sosny z miedzianą korą, mają piękne sny. Piękne sny o tym, jak będą wypuszczać nowe pączki na wiosnę, jak będą rozmnażać się, jak będą wzrastać. Myślę, że my czasami jesteśmy jak te drzewa. Mamy swoje okresy wzrostu, mamy okresy stabilizacji, okresy, kiedy szykujemy się do snu. Najpiękniejsze jest to, że za każdym razem, po każdej zimie odradzamy się. Czekam teraz na ten moment, może już w marcu, że będę mógł znowu zmówić tą wspaniałą modlitwę, kiedy biorę w dłonie gałązki z pączkami, ze świeżymi listkami, kiedy cieszę się tym ponownym cudem narodzin, narodzin przyrody i narodzin nas samych. Myślę, że nie powinniśmy się bać zimy. Zima to jest cudowny czas.